Wiosenny okres w ogrodzie jest pełen pracy. Nawozimy, przesadzamy, dosadzamy i przycinamy. I to jest taki moment, że i ja przycinałam. Przycinałam hortensje bukietowe. Witam na kanale Pasje Babci Ali. Słuchajcie, to, że przycięłam, to filmiku tego nie nagrywałam na ten temat. Trochę szkoda, ale powiem Wam, co ja zrobiłam z tymi gałązkami. To chyba może jest dobry moment, żeby Wam pokazać, jak na tą chwilę to wygląda. Otóż swego czasu, z rok czy dwa, dwa lata do tyłu, przycięłam również hortensje bukietowe i te patyczki powsadzałam do ziemi. W ten sposób kilka mam hortensji bukietowych. I w tym roku zrobiłam to również, nie tylko z bukietową, ale i z Anabelą. I jak to ja do, to zrobiłam, to chciałabym Wam pokazać. W tej chwili już jest jakieś ty, dwa tygodnie, powiedzmy, po tych całych przycięciach, więc efekt jest, bym powiedziała, taki, no jest co pokazać. O, <laughs> brakuje mi w tej chwili określenia, ponieważ patyczki, które ja tam wsadzałam, w tej chwili mają już liście. Jakie wybierałam te patyczki? Na każdym z nich musiał być malutki, malutki taki, taka oznaka, że już zaczyna pączkować listek. A więc jak zobaczyłam, że taki patyk jest, to mam na myśli cały czas, w tej chwili rozmawiam o hortensji bukietowej, to y, odpowiednio sobie wycięłam odpowiednią długość. Na ostatnim oczku, jakie jest na tej długiej gałązce było, to przycięłam tak, żeby to ostatnie oczko było, y, powiedzmy, y, no dosłownie tak centymetr od momentu ucięcia, a resztę niech to rośnie. Taka gałązka była powiedzmy z półmetrowa, niektóre miały trzydzieści centymetrów. I nie ukorzeniam, zaznaczam, że w ogóle nie ukorzeniałam tych, tych wyciętych patyczków. Część z nich już powsadzałam do ogrodu, a część posadziłam do swego żłobka. <laughs> Jest takie miejsce u mnie w ogrodzie, gdzie pod płotem tam jest dużo wilgoci i jak coś mi się tam podoba, to te patyczki wkładam, czy to są róże, czy, czy hortensje, czy jakieś tam inne kwiatki, które w ten sposób sobie mogę pozwolić rozmnożyć. Dlatego chciałabym Wam pokazać, jak to moje przedszkole wygląda. Właściwie nie przedszkole, to jest żłobek. No to idziemy, pokażę Wam.
A więc dochodzimy do mojego tak zwanego żłobka. Tu, tak jak wspomniałam, pod płotem jest to miejsce. I zobaczcie, jak wyglądają moje sadzonki, moje patyczki z Anabeli. Mają mnóstwo już, zobaczcie, zielonych listków. Ładnie widać, że tutaj one rosną. Temu się akurat nie udało nic, a był z takim malutkim pączkiem. Te natomiast wszystkie prawie mają listki. I to jest mój sposób rozmnożenia Anabeli. Natomiast z drugiej strony, kawałeczek dalej, są patyczki włożone hortensji bukietowej. I również one, zobaczcie, jak pięknie puściły liście. Tutaj przycinając róże, posadziłam też i róże. A co? Ryzyk, fizyk, może się uda. No i się udaje. To nie są róże y, pnące, tylko jakieś tam inne. Nawet nie wiem jakie, powiem wam szczerze. Ale co mi zależy, lubię eksperymentować. To miejsce jest takie trochę dzikie, jak widać. O, wychodzą tutaj rośliny, hosty i kilka tam innych, ale nie o tym mowa. W tej chwili mowa o jest o tym moim żłobku, w jaki sposób ja sobie rozmnażam hortensje. Żłobek już mój widzieliście z tymi włożonymi patyczkami, a teraz chciałabym Was zaprosić do ogrodu i pokażę Wam, jak w wielu miejscach, no może nie wszystko będę pokazywała, ale w sporo miejscach powtykałam patyki hortensji bukietowej. Jaki jest efekt tego na tą chwilę, bo dość dawno, tak jak wspomniałam, ze trzy tygodnie to wszystko temu przycinałam, to sami zobaczcie, jak to wygląda. No ja jestem ze swojej pracy zadowolona. A wy zobaczcie, tak jak mówię, patyczek wkładam do ziemi bez żadnego ukorzeniacza i czekam na to, żeby z tych patyków wyrosły listki. I tu jest jeden z patyków. Jak wygląda? Zobaczcie. Pięknie już się listki tutaj pokazały. Na dole też. No i będę czekała na efekt. To samo zrobiłam też i w tym miejscu. Też taki skromny patyś wsadziłam do ziemi i czekam. Puścił listki. Kochani, jak ja to lubię. Tu również postanowiłam, że będzie rosła hortensja bukietowa. Patyczek posadziłam do ziemi, a tu już górą wychodzą listki.
Tu też mnie się zachciało mieć hortensję bukietową. Będzie ich kilka gatunków. Nie pamiętam jakie, bo nie, nie zaznaczałam te, tych nazw hortensji, ale zobaczymy, co będzie. Tu jest miejsce pod płotem, gdzie właściwie nie bukietowa, ale tym razem anabela posadzona. I zobaczcie, jak pięknie rosną tutaj liście. Jak ten krzew tutaj mi się rozmnoży, na pewno, na pewno będę mogła się podzielić z kimś, bo anabelka bardzo łatwo się rozmnaża. Tu wsadziłam różę. Lubię eksperymentować i też coś z tego może będzie. A tutaj posadziłam sobie klematisa. Ale nie o tym mowa. Po prostu akurat jak oni sąsiadują, to wam pokazuję, co ja lubię do ziemi <laughs> włożyć, posadzić, żeby to mnie się rozmnożyło. Jakby tego było mało, to jeszcze tu wsadziłam patyczki. To jest anabelka. Myślę, że tutaj będzie ona ciekawie wyglądać właśnie w towarzystwie tych roślin, tego miejsca. A to jest w tym roku zrobiona rabatka, właściwie jesienią. Postanowiłam pod tym wielkim drzewem coś tutaj dosadzić, po prostu utworzyć nową rabatkę. I pomyślałam sobie, że pięknie by wyglądały w tym miejscu właśnie hortensje bukietowe. A więc włożyłam dwa patysie. Odsuwam wam teraz. Zobaczcie, jednak to jest dość wysoka była ta, ten patyczek. I mamy przepiękne pąki. A tu drugi. Także będą dwie, dwie sadzonki. Tak jak mówię, jak urosną dwie, to w razie czego to się podzielę z kimś. Jest się z kim dzielić. A te flakoniki też ładnie by wyglądały przy hortensji bukietowej. Jak to wygląda? Też mają listki. Słuchajcie, tu kawałeczek dalej również posadziłam yy, patyk hortensji. Chyba się zahortensjowałam. Ale co mi zależy posprawdzać, poeksperymentować. Tak samo i tutaj. To jest miejsce, miejsce takie dość cieniste. I powiem wam, że nie wierzyłam tak za bardzo, że coś z tego będzie, ale się okazuje, że jednak mogę mieć nadzieję, a w wielu miejscach w ogóle już jestem pewna, że będzie pięknie wszystko rosło.
A w takich krzakach posadziłam hortensję Anabela. I również, również mają tutaj te gałązki już y, listki. No nie jestem po prostu tu akurat zadowolona, bo Anabela jak tu się rozrośnie, zobaczcie, jakie ma tutaj liście. Jak ona się tutaj rozrośnie, przepięknie będzie to miejsce wyglądać. Cieszy mnie to, bardzo mnie to wszystko cieszy. Tu pod tym drzewem też coś posadziłam. Odchylimy gałązki i zobaczcie, też jest, też są pączki. Obok, jak ścinałam klematisy, posadziłam klematisa. I też zaczyna coś puszczać. A obok inna grupa klematisów. Również były pączki i zaczyna, no, coraz większe są te listeczki z klematisa. A były takie maciupkie. No zobaczymy, co będzie. Eksperymentować w ogrodzie uwielbiam. Nawet rośliny te, które lubią słońce, staram się posadzić do półcienia. Różnie z tym bywa, a efekty czasem są zaskakujące. Tak samo i teraz, jak mówię o tych, yy, o rozmnożeniu hortensji bukietowej czy Anabela. Każdy patek gdzieś tam powsadzałam, powsadzałam, ten swój żłobek też Wam pokazałam. No i wow, wychodzi, listki są. Także jak będą kwiaty, to Wam w tym miejscu pokażę, jak, jak to one już wyglądają. Spróbuję tak to zrobić, żeby pokazać, jak było na przykład teraz, a jak będzie za dwa trzy miesiące. Sama jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało. Jeżeli się filmik podobał, proszę o subskrypcję, o łapkę w górę i z góry Wam za to wszystko dziękuję. No i czekam na komentarze, w jaki sposób Wy rozmnażacie swoje hortensje. Czy w ogóle się tym zajmujecie? Czy lubicie też eksperymentować tak jak ja, czyli coś tam tu urwać, tu przesadzić, posadzić, ułamać, też włożyć do ziemi. Nie bawię się w ukorzeniacze. Dlatego uwielbiam tak spontanicznie to robić. Jak mi się gałązka podoba, cyk i do ziemi. Słuchajcie, za obejrzenie filmiku bardzo Wam dziękuję i więc do zobaczenia i do usłyszenia.